Cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Pan Rybka. Witam wszystkich akwarystów i akwarystki. Tu chciałem Wam pokazać dzisiaj troszeczkę luźno stolik pod nowe akwarium. Także będzie zabudowany oczywiście. Ta deska idzie do wymiany, bo tu przyjdzie wodoodporna decha. No i oczywiście na bokach też będzie zabudowany stolik yy, wodoodporną płytą. To Wam chciałem pokazać. I teraz do wszystkich akwarystów mam takie pytanie. Pokażę Wam z daleka. A dlaczego ta deska, raczej do akwarystów to za chwilę, a dlaczego ta deska będzie wymieniona? Bo tutaj właśnie jest zrobiona po prostu, yy, nie jest równa, tylko po prostu jest zrobiona łódka. Także nie ma prawa na tym akwarium stać, bo by była tragedia później. Także Wam pokazuję, właśnie to mi zrobił ten stolik yy, akwarysta z podziemia. Yy, oczywiście z pomocą Grześka z akwarystyki domowej. I teraz mam do Wam jeszcze jedno pytanie. A na pewno będziecie chcieli, ile to litrowe akwarium będzie. No jak po stoliku widzicie, no będzie duże, duże, ale to już kiedy indziej. Będzie troszeczkę ciemno, słuchajcie. Tu jest, no widzicie, ciemna woda. Miesiąc czasu go moczę w gorącej, w soli. No nie powiem, troszeczkę tam puszczam, raczej farbi, mocno farbił. Na początku, teraz mniej troszeczkę, ale skubaniec dalej farbi i szkoda mi tego korzenia, bo jest naprawdę super. A chciałbym go właśnie do tego dużego akwarium dać. I chciałbym od Was porady, jak zrobić, żeby on przestał farbić. Tylko nie tam, że tam jakimiś lakierami malować, bo tak też słyszałem, czy tam jakimiś inny, innymi tymi. Tylko chciałbym od Was jakieś porady takiej, żeby może ktoś będzie wiedział, jak najszybciej go, żeby on się wybarwił, wypuścił ten brud. Także za chwilę się spotkamy przy akwarium. Jeszcze Wam coś pokażę. Także za minutkę będę przy akwarium. No i już jesteśmy przy akwarium. Także za chwilę, tak jak mówiłem Wam, pokażę U mnie wszystko w porządku. Także do akwarysty Darek z Rudy. Także Darek, to był twój pomysł, twoje wykonanie. Także nie bym był sobą, jakbym po prostu sobie przypisał twój pomysł i twoje wykonanie sobie. Do takich ludzi nie należę, także zademonstruję, coś zrobił. Słuchajcie, dałem, dałem po prostu kiedyś y, Darkowi z Rudy lawę wulkaniczną. No i zobaczycie, co fajnego zrobił. Już mam wszystko popodłączane. Tylko właśnie muszę teraz wstać i spuścić to na dół. Także będziecie widzieć, co właśnie on sobie wymyślił i przywiózł to mi. Dał, mówi, że ma za słabego brzęczka. Także to jest jego pomysł, jego wykonanie. Ja mu tylko po prostu dałem lawę wulkaniczną, a chłopak zrobił. Także dzięki, Darek. Miałeś to sobie zostawić, a przywiozłeś mi. A czyich pomysłów po prostu i pracy, którą ty wykonałeś, nie będę przypisywał sobie, to nie ma takich opcji. Także dla wszystkich akwarystów pokazuję, co właśnie zrobił. Tak jak mówię, że każdy akwarysta ma swoje pomysły. No i właśnie Darek z Rudy wymyślił coś fajnego. Zaraz wam pokazuję, tylko muszę wstać. Trochę będzie trzęsło. Spuszczę to pomalutku na dół. To jest właśnie lawa wulkaniczna. Pomaleńku. I za chwilę wam pokażę. Oczywiście ten wężyk można sobie schować pod żwir i bez żadnego problemu na, dać na bok ten kamyk, tą skałę wulkaniczną. I zobaczycie teraz za chwilę, co się będzie działo. Jedną ręką trzymam, sorry, że będzie trzęsło, ale zaraz przestanie. Podłączyłem brzęczyk i zobaczcie, jaka fajna sprawa. To właśnie zrobił Darek z Rudy. Kolegujemy się właśnie, tak jak z innymi akwarystami. No i widzicie, wyciągnął po prostu tylko yy, z kamienia napowietrzającego ten plastik. Wiertareczką zrobił dziureczkę, włożył, przykleił. A na co to już niech się akwaryści domyślają. Na pewno wiecie.
Także super sprawa. Zobaczcie, jak fajnie zrobił. A lawa wulkaniczna ma to sama do siebie, że jest w środku, ma pełno dziurek. Każdy z Was to wie. I właśnie taki ładny zrobił kamień, który napowietrza wodę. I zobaczcie sobie sami. Super sprawa. Oczywiście ten kamień będzie u mnie w akwarium, ale też w innym. Będzie tak zamaskowane, że wężyka nie będzie widać nic, tylko sam kamień. A go wrzuciłem tylko tak, żebyście sobie zobaczyli, jak to można z czegoś zrobić coś. No u mnie tak, no niestety. Niestety, ale musiałem. Niektórzy będą na pewno niezadowoleni z tego powodu, ale musiałem, musiałem jedną rzecz zrobić. Po prostu musiałem sprzedać skalary. Nie, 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 nie. Nie zdechły mi nic. Musiałem sprzedać. Po prostu nie miałem gdzie je trzymać. A mieczyki czarne, mieczyki czerwone, molinezje mi się kocą. No jak wszyscy wiecie, że skalar jak jest, to miałem ich dziewięć sztuk. Tłukły mi, wyjadały ryby. Po prostu musiałem sprzedać, będę miał inne akwarium. To wtedy będę mógł myśleć. Także niestety, no niestety, ale musiałem. Musiałem, bo naprawdę zależy mi na, na rybku, na, żeby sobie wychować młode rybki, a nie latać po sklepach i, i kupować, powymieniać się z innymi akwarystami, żeby zmieszać krew. Także, no niestety musiałem i dzwoniłem do kilku akwarystów, doradzałem się, bo naprawdę szkoda mi było, ale musiałem wybrać, ale wybrałem mieczyki, molinezję. Oczywiście chcę się dochować właśnie tych mieczyków, Marlboro, a po prostu szkoda mi było, żeby mi później skalary zeżerały te ryby. Także jeszcze raz Wam to pokazuję wszystko. Tu mam młode rybki, jak widzicie. Patrzcie, ile mam molinezji młodziutkich z własnej hodowli, jeszcze zdążyły urosnąć, bo jak wrzuciłem skalary, a jakście widzieli wcześniej, miałem dużo młodziutkich, malutkich rybek, to wyżarły mi wszystko. No ci oczywiście akwaryści, co Trzymają skalary, od razu to wiedzieli, że tak będzie. Ja też o tym wiedziałem. Ale po prostu yy, zrobiłem to po swojemu i za szybko, nie? Także niestety, ale musiałem sprzedać i będę kombinował. Jak już będę miał inne akwarium, wtedy mogę coś myśleć. Także właśnie chciałem Wam pokazać pomysł Darka z Rudy. Jak widzicie sami, o, lawa wulkaniczna. Ładnie to zrobił. Tylko wężyk się podłącza pod żwir i wszystko pasuje, gra. No nic, no, na tym będę kończył. No i do następnego filmiku. Cześć wszystkim.